Siema, siema, ja jestem Qwram27 i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w Minecrafcie, ale nie na byle serwerze, bo jest to nasz oficjalny serwer, mój i Maxa, którego IP wam nie zdradzę, bo to nie jest do końca taki serwer dla widzów.
To jest serwer, taka mała kwadratowa masakra.
No, taki do nagrywania odcinków. Tak więc w miarę możliwości,
Na przykład ostatnio Kornel wbił mi na chatę, to ja mu zalałem domek wodą. Taki prank.
no, taki serwer, na którym się zawsze dużo dzieje.
I jest dużo śmiechu, na przykład ja używałem X-raya, nie nagram z tego odcinka, bo mi się nie chce.
No. Po co się do tego przyznawać?
I nie nagram z tego odcinka, bo mi się nie chce.
Dobra. Generalnie <laughs> gram tu już naprawdę dużo, zresztą nie tylko ja, pomiędzy innymi Kornel i Wojtas, ale go nie ma. To jest mój domek.
Oj,
Kornel ciągle twierdzi, że zgapiłem od niego, bo to był ten sam poradnik. Ale mój jest trochę inny, mój jest trochę ładniejszy i inaczej wystrojony.
ja umiem budować ładnie
Nie, no dobra, Kornel jest frajerem.
Ja umiem budować ładnie bez poradnika. Ostatnio zbudowałem fajną chatę.
Kornel się do mnie pruje, chce moją głowę, ale ja mu nie dam. Nie dostanie jej.
Dobra.
<laughs> Nie no, Kornel to jest taki strasz...
Trujesz się do trujesz się. Robimy kurtynę.
Co ty... No, co robisz?
A to jest twój domek, tak?
No ty dzbanie!
No sorry.
I mi wszystko popsułeś, no znowu, już drugi raz dzisiaj. Jezu.
<laughs> No sorry, myślałem, że to jest domek.
Oddawaj nasiona i wszystko.
Nasiona? Masz.
Czekaj.
To idę robić kurtynę.
Dobra.
Witaj, Kornelu. No to!
No Kornel to dziad jest.
Tepe.
Generalnie obaj myśleliśmy, <laughs> czy by go nie zbanować. No ale to taka trochę strata by była.
Ej, bo... No czego chcesz?
Generalnie to jest dobry sposób postawić sobie taką łódkę. Ja jej używam do transportu, ale też bardzo łatwa pułapka na potwory. Dobra. Tak więc to jest mój domek, ładny. Max jak zwykle nadużywa opa.
No sorry.
Sorry.
On jest niepokonalny.
Czap. Jak niepokonany? Ja go pokonałem. Tak. Dobra, miałem nasiono wziąć. Bo mi ktoś popsuł farmę.
Przepraszam. Ej, jeszcze sprawa.
Dobra, spoko.
To, ale jak ktoś się źle zachowuje, to można go skikować.
No, kick nic nie da, bo zaraz i tak wróci. Dobra, czekaj.
W sensie, ale tak jako nauczkę taką jakby, wiesz, kik jakby nic nie daje.
No, dobra, widzimy się po krótkim cięciu. Dobra. Max jak zwykle próbuje się bić z Cornelem. W sumie nic nowego.
Bo on robi to, co nie wolno.
Czekaj.
I mnie denerwuje czasami.
O. No, on jest upierdliwy.
W sensie, no,
Generalnie, jak możecie zauważyć, zainwestowałem sobie w minimapę. Tam jest Wojtas.
O, i zamknięty.
Wojtas jak zwykle jakiś duży projekt i w ogóle.
Wojtas?
Ale na razie nie będę zdradzał, co tam jest.
Gdzie jest Wojtas? Gdzie jest posiadłość Wojtasa?
Co?
Koło ciebie jest Wojtas, czy nie?
Nie, on jest daleko. Dobra, co mieliśmy dzisiaj zrobić?
Weź mi kordy.
Dzisiaj mieliśmy zrobić między innymi enchant.
Kordy.
Tutaj mamy 18 biblioteczek.
Ej, weź mi daj kordy, to pójdę do Wojtasa.
Nie dam. To jest tajny projekt. Nie mogę go zdradzić. Dobra, i mamy. <laughs> Nie ma wykorzystywania Qwrama. <laughs> Dobra. Dobra. I teraz tak, jakoś te biblioteczki. W sumie ja bym tam wolał, żeby one... No bo nie, tak nie może być. Aha. Okej. Więc może zrobimy to jakoś tak. W sumie też ładnie. Jest na który? Na 24. W sumie 24 to jest prawie jedno i to samo co 30. Romaksiu, chodź na chwilę, jak to zrobić? O, Maksia nie ma. No trudno. Ty zombie villager? Tam gdzieś. W kopalni pewnie. Dobra, mniejsza o to. Weźmiemy sobie trochę tego, bo dzisiaj mieliśmy poenchantować. Więc zobaczymy, co nam wydropi. I no po prostu sobie zerkniemy, co tam jest. Aha.
Okej, wydajność 3. Dobra, więc sobie to sprawdził. Aha. No dobra, mogło być lepiej. No nie, to nie. Łuk. Okej. No nie no. To raczej jakieś super nie jest. No dobra, trzeba poprawić ten <laughs> enchanting. Bo to tak w sumie jeszcze słabo trochę. Tylko nie wiem, gdzie go dać. Dobra, to powiedzmy, że jest... No nie, no nie jest najlepszy. Dobra, zobaczymy zaraz. To i tak się potem jeszcze książki zrobi.
Jestem Aga.
Halo?
Jestem, miałem.
O, dobra. Ja teraz sobie coś... Okej, szczęście 2. Mam enchanting, nie?
Jest odcinek? A jest jeszcze odcinek?
No, nagrywam.
Okej, spoko. Aha, dobra. TP.
<sighs> No i miałeś się tak dużo nie tepać.
No ale...
No.
Czekaj.
Generalnie to jest pod X. No weźcie.
Dobra, jestem. A więc tak, no. Z prankami na dzisiaj koniec.
Co?
O, wydajność 3 mi by weszła. Ale nie mam nawet lapisu.
O! Ej, tylko generalnie taki problem jest, nie? Że to pokazuje w sumie, to pokazuje wydajność 3, ale to nic innego nie daje.
Mhm. O, lapis.
Weź nie kradnij.
A mogę pożyczyć jeden lapisu?
Co to jest? Aha.
Okej. TP.
Dobra. Tak więc w sumie nie możecie już napisać w komentarzu, jak to dalej rozbudować, bo ja serio nie mam pomysłu.
Pożycz mi 3 lapisu.
Dobra, czekaj. Proszę. No dałem ci.
Dzięki.
Co tu się dzieje w ogóle?
Aha, ja nawet nie mam levela. Dobra. Będę musiał pozbierać. O, fajnym, fajnym.
Jak... Ej. Jak trzeba ten... zbudować enchant, żeby był pełny? W sensie... No to ładnie wygląda.
Musisz otoczyć go bibliotekami w pełni.
Tak jak coś takiego zrobię. No nie, na 20 jest jeszcze gorzej.
Drewno zmarnowałem. Dobra. Generalnie piszcie też w komentarzu, czy w ogóle kontynuować tą serię.
O.
Czy wam się podoba, czy... O, dobra, jest na trzeci. Czy mam ją rozwijać, czy może wymyśleć coś innego? Nie wiem. Piszcie, co sądzicie o tym w komentarzu. O, o, jak Kuba sobie zrobił.
Byłem o krok od...
Elegancko. <laughs> Ja już zaraz nie będę mógł skraftować nic. Jak to było? Aha, dobra, tutaj. Okej. Dobra, jest prawie ten. Nie wiem, tu? Dobra, mamy na 30. Pog. Okej, i tu sobie tak zrobimy. Dobra, jest na 30, jest elegancko. Oj. <laughs>
A skąd masz biblioteczki?
No, ja mam tam krowy i mam trzcinę obok. To się ma. Dobra, w sumie brakuje mi levela, to widzimy się za chwilę, jak jakoś go zyskam. Ej, brać odrzut 2? Nie, nie. Dobra. Dobra, i na chwilkę robimy cięcie.
Mandzi, ja nawet nie oglądałem odcinka, jak buduję.
Okej, okej. Dobra, tak więc jesteśmy z powrotem, trochę pofarmiłem, trochę ten. Mamy 33. Tak więc...
A i piszcie w komentarzach, czy poznajecie, że to mapa z kwadratowej masakry.
<laughs> No i się wygadałeś. Ale dobra. Pierdzielicie, tak by się każdy prędzej czy później dowiedział.
Bo pewnie widzowie oglądali. Niektórzy.
No pewnie tak, skoro weszli tu, żeby obejrzeć ten odcinek.
Nazwij go tak dla... No nazwij go dla wyświetleń. Zrobiłem serwer na świecie z kwadratowej masakry.
Grabież trzymam na mieczu. Ostrości tylko brakuje.
No to będzie Wither. No to będzie Wither. Ej, weź, daj tytuł.
Ej, no bez kitu.
Zrobiłem serwer na świecie z kwadratowej masakry i stało się to.
Przeszycie?
Taki clickbait.
<laughs> O nie. Nie, ja nie potrafię takich tych robić.
No, ciągle ta głupia pogoda, no. Dobra, potrzebuję jeszcze ostrość.
Taki typowy clickbait z HM.
Wiem, jakowadła potrzebuję. Dobra, niedługo będziemy się zbliżać do końca odcinka.
Nie mamy wieczności czasu, widzowie, sorry.
No właśnie. No myślę, że jakieś 14 minut to dobry czas. Ale jakby się mgła zrobiła.
Widzowie, napiszcie, czy dobrze. Jak nie, to będzie druga część bankowo, a tak to...
No, oczywiście, prędzej czy później by była druga część.
W sensie, że macie to jak w szwajcarskim banku.
No. W sensie, że co? W sensie, że na pewno, czy nie na pewno?
No, w sensie, że na pewno.
A.
Druga wojna światowa. Szwajcaria jest neutralna, bo Niemcy lokują tam swoje bogactwa. W sumie w pierwszej też Szwajcaria była neutralna.
Dobra, dobra, w porządku. Czekaj.
Szwajcaria, Szwecja, Norwegia chyba też.
Dobra, ja sobie jeszcze tak zrobię. Ej, tu mam książki 12. Miałem portal zrobić. Dobra, tak więc jeszcze sobie coś zbudujemy.
Ja buduję ogólnie domek.
Na szybko. Aha, dobra, żarcie miałem wyciągnąć.
A jeśli ktoś oglądał, to wiecie, że mam domek tam, gdzie Mandzio.
No. <laughs> W sumie ja ci wymyśliłem to miejsce, ale mniejsza o to.
A ja mi się już nie chciało zmieniać.
Co to jest to przeszycie?
Nie wiem. Ja nie mam po polsku, więc...
Aha, dobra, to ja muszę gdzieś zaenchantować. Widzimy się za chwilę.
Michał.
Dobra, widzimy się po cięciu. I teraz tak, sprawdzamy co... <laughs> Dobra.
F.
Czyżby to był najlepszy kilof na serwerze?
Znowu?
Szczęście 3. Kurde, ale nic mi nie dropi takiego, nie wiem.
Ej, czy to był najlepszy czy to byłby najlepszy kilof na serwerze? I ja mówię znowu, bo na Watracrafcie też miałeś najlepszy kilof na serwerze.
No, a to fart był. Dobra, tym razem nam się nie udało, nie mamy, ale mamy i tak dobry kilof. Jeszcze sobie połączę z czymś innym. No, będzie git.
Fajnie.
Ale teraz sobie budujemy portal. Tak. Okej. Dobra, nie wiem, gdzieś. Nie, nie, nie. Tu. O, dobra, już to widzę oczami wyobraźni.
Dobra, raz. Aha. Drzewo.
Ogólnie serwer jest kozacki.
Ten?
To jest już trzeci sezon jakiegoś serwera, na którym gramy sobie spoko.
Raz.
Ogólnie Wojtas jest trzeci od trzeciego sezonu, także ja szanuję.
No. Od pierwszego.
No, od widzowego
Dobra, jestem dzbanem, rozumiesz? Źle położyłem obsydian.
Ej, odcinek jest, czy jeszcze, czy już nie?
Nagrywam go jeszcze.
Weź ten jeden.
Dobra, ja naprawdę dzbanem jestem.
Jeszcze nagrywa? Dobra, to żegnaj się już z widzami. No chyba już trzeba kończyć.
Zaraz, zaraz. Przecież nether miałem zbudować. Co tak szybko, spokojnie. Raz, dwa, trzy. Okej.
Wpadłem do jaskini.
Okej. Aha, dobra, ja naprawdę jestem dzbanem. <laughs> Dobra, nie będę wam pokazywała, jak kopię tego obsydianu. Dobra, zrobiłem.
Ej.
Myślę, że dobrze. W sumie jeszcze tutaj tak zrobię, żeby mieć pewność, że będzie działało.
Ej. To napisz mi kordy do Wojtasa.
Okej. Dobra, po odcinku ci napiszę. Odkładamy kilof, bo nie fajnie byłoby z nim zginąć.
Lak, halo.
I zapalamy. Dobra, włazimy. W sumie zobaczymy, gdzie mnie wydupi. Ło, ej, jak nie laguje.
Ej. Jaki las? Jaki las?
Żaden. Jest ta. Są te od mączki kostnej. Ej, ale jak tu płynnie chodzi wszystko. Wszystko płynnie strasznie.
Ej, bazaltowa delta? To od gastu?
Nie, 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 nie. Ta, co ma dużo tego piasku dusz.
To jest bazaltowa delta.
Aha, nie.
A nie, nie bazaltowa delta, sorry.
Nie.
To jest ta Dolina Dusz. Soul Sand Valley.
No.
Valley.
Wiem, wiem. Dobra. Płaczący obsydian. O, tam jest ten, tam jest las. Ten.
Jaki? Czerwony?
Crimson, czerwony.
Fajnie.
Dobra, elegancko. Jest płaczący obsydian tu w ogóle. Dobra, kwarc. S. O nie, ja nie chcę go bić.
Ej.
A nie wziąłem nic złotego.
A złote rzeczy są nawet dobre. Wiesz, tylko mają małą wytrzymałość.
Jezu, a ja parówą jestem. No i to są pigliny wszędzie, nie?
I gliny?
No. O Boże, prawie spadłem.
No i spadłem na sam dół mojej chaty.
No, ponad stak mączki kostnej. Dobra, wracamy. Co? Ej.
O.
Zostaliśmy uwięzieni.
Odcinek, nazwa odcinka Uwięzieni w Netherze.
Ej, mama, Max! Max!
Co?
Uwaga! Chodź, za mną, za mną. Ale mam farta.
Gdzie jest Sultan Wali?
Chodź.
Gdzie jest Walej?
No tu.
Ja chcę do lasu, do lasu.
Dobra.
No i spadłem.
Chodź za mną.
Ej, masz jakieś jedzenie, bo mam 3 serduszka.
Bo i... Dobra, dobra, trzymaj.
Ja, czekaj, muszę przejść przez ten twój most.
Weź wykop tamten obsydian, bo ja nie wziąłem kilofa diamentowego. To wykop i jesteśmy uratowani. To co?
Weź to. Znikło jedzenie? A nie, mam. Dobra, dzięki.
I to znikło.
No czekaj, muszę iść do lasu, pozbierać.
A, dobra. Ej, czekaj, Max, wróć się!
Czekaj, muszę klepnąć piglina.
Nie, zostaw go. Dobra, Max, chodź. Chodź.
Ja zaraz killnę. O nie, świnia.
Dobra, chodź, no.
Świnia! Guziec!
Dobra, ja się nią zajmę. Kop tamten obsydian. No.
Tu, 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 tu.
<clears throat>
O nie! O nie! Ej, odbiłem kulę gasta. Gast naparza.
Kop ten obsydian. Wykop go, bo musimy wrócić.
Okej. Ej, fajny odcinek wyszedł nawet pod koniec.
No. <laughs> Zostaliśmy uwięzieni. Dobra, dziękuję.
Ja ci mówię, jaki ma być tytuł. Tytuł ma być: stworzyłem serwer na mapie z kwadratowej masakry i stało się to.
No, coś takiego.
Kropek.
I stało się, to będzie dobre.
To jest... O, forteca.
Dobra, wracamy.
Nie, to nie forteca. Jak? Dobra.
No, fortecę będzie trzeba znaleźć. Ale to na przykład w przyszłym odcinku.
To jest clickbait godny odcinka.
Aha.
O nie! Ej, ja nie mam krzesiwa, jestem uwięziony!
Ale przecież... No nie, no, co sobie Chipsol myśli? To znaczy Wojtas w sumie. Dobra, to nie jest tak daleko. Dobra, to więc mam nadzieję, że wam się podobało.
Pomocy!
To by było na tyle.
Pomocy!
Oczywiście zostawcie łapkę i subskrypcję, żeby zostać
Dobra. TP.
powiadomionym, jak <laughs> będzie nowy film. No i co?
To jest ten wielki projekt Wojtasa?
Siema. Nie, to jest jego stary dom, ten spalony. Dobra, to więc siema.